Jak działa nowa tarcza regeneracyjna? Macie szklankę, tak? I macie ją pełną. 25 kewa w szklance.
Spike leży na środku.
I ktoś wam wypije z tej szklanki, bo was obije 15 kewa. To przelewacie sobie butelką 15 kewa, które zostało obite, żeby tutaj znowu było 25, więcej się nie da.
Zostało 30 sekund.
Ale tu miałam 50, zabrałam z tego 15 i mam teraz 35 jeszcze. Jak mnie ktoś znowu obije teraz za 25, to ja mogę sobie przelać za 25 i mi tu zostaje ile?
Został jeden wróg.
Jeszcze 10, więc jak ktoś mnie trzeci raz obije za 25, to jeszcze sobie przeleję 10.
Zostało 10.
Zobacz na czat.
175 według mojej logiki. Tu mam 50, a tu 25. Fizycznie nie ma więcej wody.
Ja nie mogę, to jest najlepsze dzisiaj chyba. A wytłumaczysz jeszcze, bo jest 75?
Nie. Ja pierdzielę, nie no, chyba muszę wytłumaczyć jeszcze. Ty chcesz wlać wodę, jak masz zakręconą butelkę. Ta butelka jest zakręcona, widzowie.
Raz.
I dopiero jak się z kimś nie dueluje i ktoś mnie nie bije, to mogę wziąć dwie ręce i odkręcić. O to chodzi, to jest też element metafory.